Dzień dobry, tutaj lekkie wyjaśnienie filmiku, bo tutaj dużo osób mi się w komentarzach spruło na temat tego prądu, więc zaczynamy. Tak jak zawsze zapraszam na mój Discord. I tutaj mamy temat, oczywiście mówię o elektryczności, tak? Czyli tutaj skręcę do Patryka, który zaczął i przeczytam jeszcze raz. Wczoraj mój film skupiał się tylko i wyłącznie na tym problemie. To, że ja nazywałem to brudnym prądem, nie wiem, złym prądem, to była tylko i wyłącznie jakaś przenośnia, żeby trafić do każdego gracza, żeby to zrozumiał, o co w tym chodzi. Ja mogę mówić o zakłóceniach i o innych rzeczach, ale ja A. Nie jestem elektrykiem, B. Daję tipy komputerowe, co może wspomóc po prostu ten problem, tak? Wspomóc, przeciwdziałać temu problemowi, jak możemy. Z mojej perspektywy, nie z perspektywy elektryka, jakby ja to powtarzam. Tutaj mamy cały post Patryka, nie chce mi się go czytać, mianowicie ten problem polega na tym, że w nocy lepiej chodzi mu gra, jak podłączy żelazko do kontaktu, to po 10 minutach jak podłączy znowu komputer, no to znowu mu chodzi lepiej gra i tutaj on wszystko wyjaśnia oczywiście, o co chodzi. Są też linki do artykułów na Blarbusters, więc tutaj wszystko jest. Jeżeli ktoś ma jakąś sprutę czy jakiś problem do mnie, to zapraszam tutaj na Discord, bo ja nie jestem elektrykiem, jakby wy możecie mi jechać, naprawdę, argumentami, bo mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja uważam, że człowiek uczy się całe życie i nie mam do tego problemu, jeżeli ktoś jakby ma inne postrzeganie. Broń Boże, nie mam tego problemu. Teraz wróćmy do tego, co też było wczoraj, jeżeli chodzi o ten filmik, mianowicie płyty główne, te, które pokazałem. Też był tam komentarz, ale akurat to jest bardzo fajny komentarz od Alpha Century, który ładnie tutaj opisał. Ogólnie mi nie chodziło o to, że warto kupować zawsze lepszą płytę od procesora, ale jeżeli ktoś ma problemy z prądem, to zamiast iść w budżetówkę płyty głównej i najlepszego proca, w mojej opinii jest lepiej pójść w gorszego lekko proca i dołożyć ten budżet do płyty głównej. Co mam na myśli, że jeżeli mam do wyboru 13900 KF, przykładowo, tak, 3000 chyba 500 zł aktualnie to kosztuje. <coughs> Wejdźmy na X-kom, no 3400. A mamy do wyboru, nie wiem, 317 KF, X-kom. Tu, ale się długo ładuje. I tutaj zapłacimy za to praktycznie 1200 zł mniej i możemy te 1200 zł dołożyć do płyty głównej, gdzie różnica FPS-owa będzie powiedzmy 100 FPS-ów w grach e-sportowych, to lepiej jest dorzucić do płyty głównej i to jest oczywiste. Jeżeli masz lepszą płytę główną, to już nawet nie mówię o jakimś overclocku ramów, ale lepsze wykonanie, tak jak tłumaczyłem, pozwoli nam na to, żeby zwalczać te zakłócenia. Oprócz zasilacza, o którym wcześniej wspomniałem, płyta główna też ma na to wpływ, czy to Maximus, czy to będzie EVGA jakaś, czy po prostu dobre wykończeniówki od Asusa czy MSI-a. To jest bardziej kierunek dla ludzi, którzy kierują się tym, żeby kupić jak najlepszą kartę, jak najlepszy procesor, a mając ten problem, po prostu go nie rozwiążą, że kupią lepszy procesor, będą mieli 400 FPS-ów więcej, ale nadal gra nie będzie chodziła, jak ma chodzić, tak? I o to mi głównie chodziło w tamtym filmiku, skupienie się na prądzie. Jeżeli ja miałbym robić zestawy, będzie oczywiście o tym odcinek, to też będę polecał płyty, które nie są wcale jakieś drogie. Mówię po prostu, że jeżeli ktoś ma problemy takie, że w dzień chodzi mu źle gra, to płyty, które są dobrze wykończone, typu EVGA właśnie, typu, nie wiem, Maximus od Asusa, jest czymś, czego ludzie powinni szukać i powinni brać po prostu, jeżeli mają na to pieniądze. Oczywiście można też, nie wiem, wziąć Asus TUF i tak dalej, i tak dalej. Ale płyty, które po prostu są do mocnego overclocku, jak Maximusy czy EVGA, mają po prostu technologię. Mają po prostu są tak wykonane, że mogą zwalczyć ten zły prąd, tak? Będę mówił zły, bo to jest chłopski rozum, zły prąd, niech będzie zły prąd. Nie muszę mówić językiem elektryka, bo nim nie jestem i nigdy nim nie będę się uważał. Więc jakby to jest krótkie wyjaśnienie na ten temat tutaj, bo chłopaki tutaj oczywiście jakby są mądre argumenty i jak najbardziej przyjmuję i tutaj racja, natomiast tutaj już Dima. No. Tak. Więc chciałem to wyjaśnić, żeby każdemu sprostować. Jeżeli nie macie żadnych problemów, a macie do wyboru lepszego procka, bierzcie lepszego procka w mojej opinii, tak? Jeżeli skupiacie się tylko i wyłącznie na tych FPS-ach. Ja zawsze jakby, to jest moje zdanie oczywiście, że warto jest mieć płytę na poziomie swojego procka, a nie procka turbomocnego, a płytę jakąś za 400 zł, bo później po prostu będą same problemy. No i tyle z tego odcinka. Dziękuję ślicznie.